Hej, witajcie. <clears throat> Piękny dzień. Kurde, jakże niesamowicie słoneczko i witamina D poprawia samopoczucie i to, jak, jak po prostu możemy myśleć. Nie zaskoczę was, albo nie będzie to niespodzianką, jeżeli powiem, że tak, jadę znowu do pracy, do Warszawy. I myślę sobie, słucham Gary'ego i, i, i wczoraj też widziałem, już nie pamiętam, w którym mailingu dostałem taki, dlaczego musisz cały czas ewoluować. Tak, nie, nie był to dokładnie tytuł, jaki, jaki był tego artykułu, ale dwa plus dwa i, i te przemyślenia po tym, co przeczytałem, tak pobieżnie wczoraj, bo był to dosyć oczywisty artykuł, ale dzisiaj, słuchając tych Gary'ego, jak gdyby zaskoczyła jedna rzecz. Cała ewolucja, rozwój, który robimy, nauka i tak dalej, ona nie ma służyć temu, żeby nie wiem, pracować, nie wiem, mieć większą wiedzę, żeby lepiej rozumieć problemy, żeby szybciej reagować i um, tego typu rzeczy. To znaczy, ona ma to na celu i, i to jest y, ważne. To jest, to jest jak gdyby nieodłączny element. Po to, po to ewoluujemy, po to się zmieniamy, ale jest jeszcze jeden element, który jest po drugiej stronie, naprzeciwko tego wszystkiego. Um, bardzo często nie zdajemy sobie sprawy, jak dużo energii poświęcamy na coś, bo robimy to w sposób taki wyuczony od, od długiego okresu czasu, czyli robimy to dobrze, ale nie robimy tego efektywnie, czyli nie ewoluujemy w, w stronę tego, żeby nie marnotrawić, żeby ograniczyć marnotrawstwo zasobów, jakie mamy, żeby ograniczyć marnotrawstwo czasu. I to jest fajny element tej całej układanki związanej z naszym rozwojem i, i ewolucją, bo z jednej strony dzięki temu, że zgłębiamy pewne rzeczy, że zmieniamy swój światopogląd i tak dalej, możemy część rzeczy w ogóle wykluczyć i przestać na nie tracić czas, przestać się nimi przejmować, a część rzeczy możemy zacząć robić lepiej, szybciej, w sposób, który będzie dla nas prostszy, przyjemniejszy, który będzie nam e, przynosił lepsze efekty, bo e, postawmy się teraz w, na pozycji kogoś, kto jest po prostu nie zmienia się i działa cały czas w ten sam sposób, czyli nie wiem, e, wykonuje jakieś zadanie przy pomocy narzędzia, które ktoś mu dał pięć lat temu. I nie zastanawia się, czy, czy to narzędzie dalej jest w pełni sprawne, czy to narzędzie działa przede wszystkim, no i nie myśli o tym, czy czasem ktoś już nie wymyślił narzędzia, które może być lepsze, Lepszej, w sensie wykonywać pracę szybciej, które może być lepszej jakości, tańsze, bardziej wytrzymałe, pozwalać robić jeszcze inne rzeczy i tak dalej, i tak dalej. I przede wszystkim, że, że może być narzędzie, które pozwala to, co w tym momencie zajmuje mu, nie wiem, pięć godzin, zrobić w dwie godziny. I nagle ma trzy godziny dodatkowe, które może przeznaczyć na coś zupełnie innego. I to jest chyba kierunek, nad którym muszę się troszkę pochylić tak naprawdę, bo wydaje mi się, że w ciągu tego roku bardzo dużo ograniczyłem takie marnotrawstwo czasu. Mam taką nadzieję przynajmniej. Żeby to sprawdzić, musiałbym się zacząć samego rozliczać i rozpisywać sobie wszystko, co robię, czego okropnie nie lubię. Przepraszam. Ale, ale no to jest jedyny w taki już w stu procentach pewny sposób, w jaki mógłbym to sprawdzić. Natomiast yy, wydaje mi się, że to poprawiłem i teraz to samo powinienem chyba zrobić, jeżeli chodzi o sposób pracy, to znaczy te zadania, które wykonuję, przydałoby się, żebym sprawdził, czy ja je na pewno wykonuję w efektywny sposób, czy nie ma jakichś lepszych e, dróg na to, jak mógłbym to robić. Tyle, albo aż tyle. Czwartek. Przed nami czwartek, jutro piątek, koniec tygodnia, będzie biegane. Chce się żyć. Chce się żyć, słoneczko świeci. Tego się trzymajmy. Dziękuję ślicznie, że jesteście. Do zobaczenia, hej!